Siema! Czy Jan Krzysztof Duda jest najlepszym polskim szachistą? Bez wątpienia. Czy Jan Krzysztof Duda potrafi zamatować gońcem i skoczkiem? Na sto procent tak. Ale czy Jan Krzysztof Duda potrafił zamatować gońcem i skoczkiem w sytuacji turniejowej, gdzie ma dość mało czasu i musi wykonywać sensowne ruchy na sekundach? Tego dowiecie się z dzisiejszego filmiku, ponieważ właśnie taka sytuacja miała miejsce podczas jednego z Titled Tuesday, który miał miejsce kilka dni temu. Także pokażę wam tę partię i oczywiście samo matowanie gońcem i skoczkiem było bardzo ciekawe w wykonaniu Janka, co zresztą zobaczycie, natomiast generalnie cała partia była pełna dymów, także obejrzyjcie całą, to mogę wam tylko polecić. Także przechodzimy do partii. Jan Krzysztof Duda grał na Titled Tuesday, jak widzicie Polish Fighter trzy tysiące, ranking trzy tysiące osiemdziesiąt siedem. Jego przeciwnikiem był mistrz FIDE dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt jeden. Jest to tempo trzy plus jeden i celowo zostawiłem też termometr, ponieważ on bardzo dobrze będzie pokazywał to, <laughs> czego ja pokazać wam nie będę w stanie. Także nastąpiło E cztery, no i Janek oczywiście grywa różne debiuty, zdecydował się na obronę francuską. I ja pamiętam jeden z jego wywiadów, gdzie kiedyś tak mimochodem powiedział, że generalnie według niego obrona francuska jest bardzo fajna, tylko problem obrony francuskiej jest taki, że jak ktoś ci zbije, zbije, no to masz taką pozycję, nie? Natomiast Janek zaczął grać ostatnio obronę rosyjską, myślę, że trochę lepiej też zrozumiał te symetryczne pozycje, dlatego zaczął też grać obronę francuską, ponieważ struktury są podobne. Przeciwnik zagrał skoczek C trzy, no i Janek zdecydował się na najbardziej agresywną opcję, a mianowicie goniec B cztery, E pięć i pomimo tego, że wiecie, ja gram obronę francuską już kilka lat, pomimo tego, że zrobiłem kurs obrony francuskiej z, urodzina, z kodem urodziny dziesięć, dziesięć procent zniżki do końca tygodnia, to ruch, który wykonał Janek, widziałem pierwszy raz w życiu i jest on po prostu nie najlepszy, ponieważ Janek zdecydował się zagrać ruch hetman D siedem, co jest słabe, ponieważ blokujemy sobie tego gońca, to już akurat jest mniejsza rzecz, natomiast ten hetman tutaj w ogóle w niczym nam nie pomaga i przeciwnik może to wykorzystać ruchem hetman G cztery. Idea Janka była taka, że zagra tutaj F pięć i teraz ten hetman broni sobie pionka na G siedem, tylko problem jest taki, że jak hetman sobie wróci, no to widzicie, przewaga koloru białego już jest duża, a jest to dopiero szósty ruch. Natomiast w taki sposób właśnie grają ci najlepsi zawodnicy na świecie. Oni wolą sobie wejść w wariant, który obiektywnie jest słabszy, ale wiecie, no grający białymi F M na pewno nigdy nie patrzył na to, co jeżeli przeciwnik zagra hetman D siedem i F pięć w obronie francuskiej. Także to już jest nowe terytorium. Nastąpiło B sześć, A trzy. Janek stwierdził, dobra, goniec sobie wraca na F osiem. Przez krótką chwilę ma wszystkie figury, które są niewyprowadzone i hetmana na D siedem, który nic nie robi. Spoko. Dodam jedynie, że goniec B pięć nigdy nie jest opcją, ponieważ zawsze można zagrać tutaj C sześć, ewentualnie skoczek C sześć, także Tak to jest. Nastąpiło H cztery, Janek zagrał C pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, goniec E trzy, A sześć. Nie mamy, nie chcemy mieć żadnych problemów, jeżeli chodzi o ruch skoczek B pięć lub potencjalnie goniec B pięć. Długa roszada, skoczek H sześć, król B jeden, skoczek sobie poszedł na G cztery, goniec E dwa, bicie, bicie. I jak widzicie, według oceny silnika pozycja jest tragiczna. I faktycznie ludzkim okiem, takiego mo- moim okiem, dwa dwieście zawodnika, pozycja jest totalnie tragiczna. Goniec nie ma gdzie wyjść, drugi goniec się nie może ruszyć, bo stracimy pionka, nie zrobimy za szybko krótkiej roszady. No tragedia, natomiast coś tam Janek w głowie miał, idąc na tę pozycję i zdecydował się zagrać ruch C cztery. Ruch, który obiektywnie też nie jest najlepszy, ale ma prosty plan. Janek, jeżeli przeciwnik nic tutaj nie zrobi, będzie chciał zagrać B pięć, B cztery i pomimo tego, że ma króla w centrum, niewyprowadzoną w zasadzie połowę figur, no to będzie chciał atakować tymi figurami, którymi się da, czyli tymi trzema i być może jeszcze kiedyś gońcem. Dlatego białe ruszyły do ataku ruchem skoczek G pięć, nastąpiło B pięć, białe dały szacha, nastąpiło G sześć. No i teraz białe mają totalnie wygraną pozycję. I <clears throat> można podejść do tematu dwojako. Można po prostu wycofać sobie tego gońca i wiecie, zagrać goniec F trzy i w następnym ruchu zagrać H pięć i atakujemy tę strukturę. Wymuszenie ruchu G sześć raczej jest na rękę kolorowi białemu, ponieważ ma on punkt zaczepienia. Można też zagrać w taki sposób, że po ruchu G sześć olać totalnie to, że wisi nam figura i zagrać ruch E cztery. I teraz jak przeciwnik zbije, no to problem jest taki, że białe mogą zbić i po jakimś biciu po prostu całe centrum tutaj się sypie. Możemy zagrać E sześć, możemy zaraz zagrać skoczek F siedem, możemy zaraz tutaj zbić. Tragedia, komputer mówi przegrana pozycja. Natomiast białymi grał oczywiście człowiek i miał trochę inną ideę. On sobie pomyślał, prawdopodobnie, nie rozmawiałem z panem Illa Guevinizemem, że zagra koniem na E dwa po to, żeby ustawić go na F cztery i wywierać presję na te punkty. Także zagrał skoczek E dwa, ale tutaj okazuje się, że jak Janek zbije i nastąpi skoczek F cztery, no to jest dużo presji, ale na dobrą sprawę takimi jedynymi posunięciami Janek może się obronić. Hetman E siedem, skoczek H pięć. Pozycja obiektywnie jest ok dla czarnego, natomiast z praktycznego punktu widzenia nie wygląda za dobrze. Natomiast to, co jest ważne, no to to, że już mamy coś namacalnego. Mamy parę gońców i skoczka w zamian za parę skoczków, więc jesteśmy do przodu z materiałem. Nastąpiło król D osiem. Całkiem dobry ruch. E cztery. Białe atakują, ale czarne się po prostu bronią. Wieża idzie na F jeden i teraz czarne mają tylko jeden ruch, który ratuje im pozycję. I to jest właśnie problem, jeżeli chodzi o granie w taki trudny sposób, jaki zagrał tutaj Jan Krzysztof Duda, że trzeba wykonywać ciężkie do zobaczenia posunięcia. Jedynym ruchem, który trzyma tutaj pozycję, jest wieża A siedem. Taką ideą, że teraz jak nastąpi skoczek F sześć, no to nie stwarza on żadnej groźby i wygonimy resztę figur. Natomiast jeżeli białe zagrają skoczek F siedem z widełkami, to możemy poświęcić hetmana I zostać w pozycji, gdzie mamy wieżę i dwa gońce i jeszcze takiego silnego pionka w zamian za hetmana, ale przede wszystkim nasz król zawsze będzie tutaj czuł się w miarę bezpiecznie, no bo jeżeli potrafimy liczyć i policzymy sobie figury raz, dwa, trzy, cztery, pięć przeciwko trzem figurom, no białe mają trzy figury, którymi ciężko jest po prostu atakować przy zamkniętym centrum. Natomiast Jan Krzysztof Duda zagrał wieża G osiem. I tutaj kłopot jest taki, że białe mogą zagrać skoczek F sześć i wywierać bardzo dużo presji tutaj na tych wszystkich punktach. Natomiast białe zagrały skoczek F siedem. I tutaj Janek poświęcił chwilowo hetmana, ale oczywiście zaraz go odbił. No i nastąpiło przejście do takiej pozycji, gdzie czarne mają dwa gońce w zamian za wieżę. I <clears throat> dziewięć na dziesięć sytuacji, w których mamy parę gońców przeciwko wieży, to jest dużo lepsza, prawdopodobnie wygrana pozycja koloru czarnego, który ma parę gońców. Natomiast tutaj nie jest to takie proste, z tego względu, że te dwie, ta wieża jest bardzo aktywna, nasz król jest słaby, a nasze gońce nadal nie mają się gdzie ruszać. Ten goniec dosłownie nie ma żadnego ruchu, natomiast ten goniec może iść albo na E siedem, albo na H sześć, nie? No to nie są to zbyt dobre perspektywy. Nastąpiło goniec E siedem, białe zbiły kolejnego pionka, no i zauważcie, że teraz ten pionek, który został zapchany kilka ruchów wcześniej, teraz może lecieć. I faktycznie po król D siedem nastąpiło H pięć, po goniec B siedem nastąpiło H sześć i ten pionek już jest dwa kroki od pola przemiany. Janek próbował coś rozkręcać na drugim skrzydle, yy, natomiast tu nastąpiło po prostu skoczek H pięć, B cztery, A cztery, zapchanie tej pozycji, C trzy, skoczek F sześć, zauważcie, nie można zbić, ponieważ jest związanie, także król musi zastosować tak zwany manewr ucieczki, ale teraz, gdy ten król jest trochę dalej, możemy zagrać wieża G siedem, ten skoczek wspiera pole H siedem i w następnym ruchu następuje właśnie H siedem, król B sześć, wieża H jeden, E trzy, wieża G osiem, no i pozycja jest tragiczna, ponieważ po biciu, biciu teraz białe mają dwie wieże w zamian za dwa gońce i to jest bardzo dużo, no i zazwyczaj tego typu pozycje są po prostu przegrane. Nie inaczej jest w tym przypadku, natomiast to jest właśnie siła tych najlepszych zawodników na świecie, że choćby mieli jednego pionka, to oni sprawią, że ten pionek ci sprawi problemy. To właśnie robi Jan Krzysztof Duda. Zbił jednego pionka, teraz te pionki już zaczynają trochę nam się wydawać silne. Także nastąpiło skoczek F sześć, ten skoczek tu za wiele nie robił. Goniec poszedł na A sześć, wieża E osiem, no i teraz Janek odpalił petardę. To tak, taką, taki ruch, którego totalnie się nie spodziewacie. Myślę, że jakbyście mieli pięć strzałów, to w żadnym z nich nie strzelicie. Jaki ruch tutaj wykonał Jan Krzysztof Duda? Atakuje przeciwnik mu gońca, więc wydawać by się mogło, że goniec sobie odejdzie. Natomiast Jan Krzysztof Duda odszedł gońcem, ale tym, na D trzy.
Pod pionka. <clears throat> Z taką ideą, że jak przeciwnik zbije, co jest dobre, widzicie po silniczku, no dwie wieże kontra e, goniec i skoczek, no i jeszcze my mamy skoczka, no to to jest totalnie wygrana pozycja, ale teraz jakieś te pionki mogą iść. C dwa, król poszedł na C jeden, nastąpiło B trzy, no i chwilowo ten król ma duże kłopoty, no bo grozi mu mat. Tylko problem jest taki, że białe zagrają wieża E jeden, no i tego mata już nie ma, cała inicjatywa czarnych praktycznie wygasa. Wieża B cztery, goniec B cztery. Tutaj wydaje się, że ta wieża musi gdzieś odejść, no ale faktycznie ona może zbić na E trzy, no i właściwie to był pewnie taki moment, w którym Janek już chciał się poddawać, ale stwierdził, no dobra, gramy. W ogóle wiecie, że będzie tutaj matowanie gońcem i skoczkiem, co nie? Także pomyślcie. <laughs> Przeciwnik stracił wszystkie te figury w zamian za nic. Ale zobaczycie, co się stało. Skoczek F pięć, tutaj król poszedł na C pięć, wieża na, nastąpiło wieża E dwa, król D cztery. No i w sumie taka, wydaje mi się, że z takiego praktycznego punktu widzenia to, co zrobił biały, to była dobra decyzja, ponieważ tutaj najlepszym ruchem jest skoczek H pięć, po to, że jak nastąpi bicie, to mamy skoczek F cztery, no i wyganiamy tego króla. Ale grający białymi stwierdził, no dobra, mam trochę pionków do tyłu, mam wieżę, która niewiele robi, no to może po prostu przejdę do takiej pozycji, gdzie mam jakość więcej, no i jeszcze przeciwnik ma tylko dwa pionki, a ja mam pionków trzy dodatkowe i jeszcze te dwa, które ma przeciwnik. Więc totalnie wygrana pozycja, ale czarne będą sprawiać kłopoty. Skoczek E trzy, król B jeden, skoczek zbił na G dwa, nastąpiło wieża E osiem. Skoczek poszedł na C pięć. Jak widzicie, Janek próbuje atakować te słabości, tylko problem jest taki, że no jest ten pionek, który zawsze będzie jakiś uciążliwy, no i wydaje się, że wręcz no, musi to się skończyć w ten sposób, że białe y, zdobędą jedną czarną figurę w zamian za tego pionka, no i potem sobie po prostu wygrają, prawda? No nie do końca. Król poszedł na E pięć, nastąpiło skoczek D siedem, król D sześć, koń, skoczek na F osiem, skoczek zbił na D trzy, nastąpiło E siedem, skoczek F cztery i taka dziwna sytuacja, w której wydaje się, że białe już są o krok, ale nie mają co zrobić. Gdyby ten goniec nie był broniony, to gramy wieża B osiem i po biciu bijemy tutaj, ale goniec jest broniony. Wieża nie może zaatakować innej figury, więc król podszedł, nastąpiło król E pięć. Wieża na, poszła na C osiem z jakiegoś powodu. Przeciwnik stracił tego pionka, który był bardzo silny. Wiadomo, to jest mało czasu, więc przeciwnik po prostu się pomylił, ale wyprowadził swojego skoczka z tej takiej dziwnej pozycji, ustawił sobie go na B sześć, no i wydaje się, że tutaj nic złego kolorowi białemu się stać już nie może. Te pionki prędzej czy później spadną, no i białe wygrają partię. Nastąpiło goniec B cztery, wieża D osiem, król E cztery, skoczek poszedł na D siedem, nastąpiło D cztery, wieża E osiem, tu, tu, tu. Tu, wiadomo, zawodnicy trochę powtarzają ruchy, widzicie też, że y, grający białymi nie miał za wiele czasu, aczkolwiek Janek miał już w tym momencie tylko trzy sekundy. E, nastąpiło więc skoczek E pięć, Goniec E trzy, skoczek D trzy, tu, tu. Wieża atakuje dwie figury, także jedna z nich dała szacha, goń, y, król sobie podszedł, no i białe stwierdziły, dobra, to jest ten moment, w którym mogę zbić tego pionka. Nastąpiło wieża A osiem, król D siedem, no i faktycznie za darmo to uczciwa cena, <laughs> więc grający białymi zdecydował się zbić tego pionka i podstawił widełki. I Jan Krzysztof Duda, cofnę sobie do tego, żebyście mieli tego świadomość. W dwadzieścia kilka ruchów od czterdziestego trzeciego posunięcia Jan Krzysztof Duda ma gońca i skoczka, przeciwnik ma dwie wieże, skoczka i dużo pionków. Kilkadziesiąt ruchów później nagle powstaje sytuacja, w której Janek nadal ma te dwie figury, a przeciwnik ma tylko skoczka i dwa pionki. Niesamowite i pewnie pan Illa Gwenvizim no nie był najbardziej szczęśliwą osobą w tym momencie. Natomiast okej, B cztery, białe i tak mają te pionki. Szczerze mówiąc, nie jest to pozycja, którą na sto procent powiedziałbym, że czarne wygrają. Skoczek idzie na C cztery. Yy, nastąpiło trochę powtarzania ruchów, ale w pewnym momencie grający kolorem białym, pomimo tego, że tutaj w zasadzie można stać w miejscu i też stara się on to robić, to w pewnym momencie on ruszy tym pionkiem i zauważycie, co się stanie. Jest dużo manewrowania, nie będę tutaj brać tego wszystkiego pod uwagę, no i z jakiegoś powodu białe zdecydowały się zagrać ruch B siedem. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, w sensie nie wiem. <laughs> Nastąpiło B siedem, yy, nastąpił tutaj szach. Być może idea była taka, że po tym ruchu zagramy król C pięć i będziemy atakować tego pionka, ale goniec zawsze go może obronić. Także tutaj jeszcze nastąpiło goniec E siedem, żeby tego króla odciągnąć. Pionek został zdobyty. No i teraz kwestia jest tego typu, czy Jan Krzysztof Duda zdoła zachować te wszystkie figury, skubnąć tego pionka i po prostu wygrać partię? Okazuje się, że tak, to znaczy goniec na tej przekątnej zawsze będzie mógł wspierać tego pionka, jeżeli Jan Krzysztof Duda się nie pomyli. Tylko że Jan Krzysztof Duda pomylił się bardzo szybko, ponieważ zagrał tutaj ruch król A sześć, no i jak widzicie pozycja jest remisowa, ponieważ białe mogą zagrać tu i po biciu gramy tutaj i zbijemy. Natomiast i wtedy to jest remis. Dwie lekkie figury na jedną lekką figurę to jest remis, pewnie się domyślacie. Natomiast przeciwnik tego nie zauważył. Odszedł sobie królem, nastąpiło bicie, podejście, no i tutaj oponent zdecydował się, że przechodzimy do takiej pozycji, mamy matowanie gońcem i skoczkiem. Jeżeli oglądaliście mój filmik, to wiecie, jak to zrobić. Jeżeli oglądaliście moje streamy, wiecie, że ja pomimo tego, że nagrałem filmik, nie zawsze wiem, jak to zrobić. No i ogólnie matowanie gońcem i skoczkiem to jest taka bardzo dziwna sytuacja, gdzie większość dobrych szachistów wie, jak to robić, ale czasami jakoś tak przeciwnik potrafi zagrać w taki dziwny sposób, że głupiejemy, nie? Więc okej. Oczywiście to, co Janek musi zrobić, to zgonić przeciwnego króla do któregoś z tych rogów. Zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że jeżeli przeciwny król jest w centrum, no to musimy go zgonić najpierw na bandę i bo możemy to zrobić dwoma lekkimi figurami i potem, gdy przeciwnik odejdzie do rogu białego, to wtedy za pomocą takiej techniki, co się nazywa W albo M, nie wiem, e, zganiamy go do tego rogu, matujemy. Zajmuje to zazwyczaj dwadzieścia kilka, trzydzieści kilka ruchów. Pamiętajcie też, że pięćdziesiąt ruchów bez e, jakiegoś progresu, bez ruchu pionkiem albo bez żadnego bicia to jest remis. To jest dziewięćdziesiąty dziewiąty ruch. To będzie ważne, ponieważ przeciwnik zrobił coś bardzo dziwnego. Przeciwnik w tej pozycji zamiast iść do tego rogu, może miał mało czasu, może wyłączył mu się mózg, a może po prostu psychologicznie stwierdził, że dobra, Janek będzie wiedział, jak mnie z tego rogu zgonić tutaj. Zdecydował, że robi ucieczkę od razu do tego rogu. No i tu, no wiecie, to jest taka pozycja, w której myślę, że Janek jakby ją widział, to na ślepo potrafiłby to, wiecie, dojść do tego, w jaki sposób zamatować, jakby miał trzydzieści sekund. Ale tutaj Janek ma poniżej dziesięciu sekund. Oczywiście za każdy ruch dostaje sekundę. Więc zagrał goniec F sześć, król idzie na E jeden, no i teraz jedyne, co trzeba zrobić, no to podprowadzić tego skoczka. Skoczek sobie podchodzi. Ok, goniec E siedem. Zauważcie, król nie może iść tutaj, bo jest mat. Więc nastąpiło król G osiem, ale teraz podchodzi król. Tutaj jedyne, co teraz trzeba zrobić, to odciąć to pole. I taką najprostszą metodą, którą ja zawsze staram się stosować, gdy mam do tego sposobność, to jest zagranie tutaj goniec F osiem. Teraz ten król nigdy nie odejdzie przez te, przez ten pole, nie odejdzie nigdy przez te pole. Ustawiamy się w ten sposób. No i w pewnym momencie dopiero przestawiamy tego skoczka, może nie tutaj, bo będzie pat, ale przestawiamy skoczka w taki sposób, żeby, żeby była możliwość zamatowania, no i po prostu matujemy. Natomiast Jan Krzysztof Duda tutaj zagrał ruch skoczek E trzy. Król idzie na G osiem. Wystarczy zagrać król G sześć i to jest bardzo prosty mat. To znaczy gramy tutaj, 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 tutaj i tutaj. Natomiast Jan Krzysztof Duda zagrał skoczek G cztery od razu. Król idzie na H siedem. Teraz wystarczy zagrać tu. Natomiast Jan Krzysztof Duda zagrał goniec D osiem. Goniec poszedł na C siedem, jakoś totalnie losowo. Król zaczął uciekać. Król zaczął uciekać. Król jest na F siedem, nadal jest to wygrana pozycja. Komputer mówi, że jest mat w jakichś tam siedemnastu ruchach, więc można to zrobić, ale wiecie, wcześniej był mat w trzech, wcześniej był mat w czterech ruchach. Tutaj też dodam, że to jest bardzo ciekawe, że gdy ja matowałem królem, gońcem i skoczkiem, to Hikaru Nakamura ogląda moją partię i tam mówi, nie, nie będę tego komentować. Natomiast gdy matuje Jan Krzysztof Duda, to jednak ta narracja była troszeczkę inna, nie? To też jest takie ciekawe. Goniec C pięć, król idzie tutaj, no ale nagle Janek zaczął się wycofywać. Nagle Janek zaczął się wycofywać, nagle ten król, pomimo tego, że nadal jest takiej, w takiej powiedzmy klatce, to może zacząć uciekać. Nastąpiło teraz skoczek F cztery i pomimo te, tego, co mówi silnik, Po ruchu król G pięć to już jest remis. Sprawdziłem sobie celowo z tablicami, to jest remis. Jan Krzysztof Duda, jeżeli przeciwnik będzie grać idealnie, teraz już nie jest w stanie zamatować w odpowiednim czasie przeciwnego króla, ponieważ ten król będzie sobie tutaj odchodził i trudno jest go zgonić znowu do jednego czy drugiego rogu. Także nastąpiło skoczek D trzy, hops, Janek próbował, nawet w pewnym momencie znowu udało mu się go ściągnąć na tę stronę szachownicy, no i w zasadzie jesteśmy w stanie teraz znowu wygrać, to znaczy przeciwnik w tym momencie powinien odejść na którąkolwiek z tych trzech pól. Natomiast on akurat podszedł tutaj i znowu po ruchu król F trzy według tablic jest to wygrana pozycja. Król E jeden, skoczek D trzy. Tutaj goniec F cztery <laughs> i to znowu jest zły ruch. To znaczy to, co trzeba było zrobić, to zagrać taki prawdopodobnie dziwny dla części osób ruch, a mianowicie skoczek C pięć. I teraz jak król pójdzie tutaj, to gramy goniec D cztery i cały czas odcinamy. Natomiast tutaj nastąpiło goniec tu, król znowu ucieka i król znowu ucieka. I to jest po prostu już remis. Tutaj nie ma możliwości, żeby Jan Krzysztof Duda nie zamat- zamatował swojego przeciwnika. W tej sytuacji król jest w centrum, jest to sto trzydziesty ósmy ruch, także Janek musiałby tutaj dosłownie w jedenaście dwanaście ruchów zamatować. Jedyne, co przeciwnik musi robić, <clears throat> to uciekać tym królem po białych polach na, do białego rogu. Natomiast przeciwnik zaczął uciekać, ale do złego rogu. I teraz pomimo tego, że komputer mówi, że nadal jest to remis, to to już zaczyna trochę śmierdzieć. To znaczy tutaj Jan Krzysztof Duda jest realnie o krok od zamatowania przeciwnika. Król poszedł na D siedem. No i teraz to, co musi zrobić przeciwnik, to zagrać gdziekolwiek i w tym momencie musi zagrać na G osiem. Jeżeli zagra na G osiem, to jest to remis, ponieważ nie ma jak zamatować przeciwnika w pozostałe sześć czy pięć ruchów. Pomimo tego, że już jesteśmy o krok. Natomiast przeciwnik zagrał król H siedem. I ostatnim tchnieniem Jan Krzysztof Duda może zagrać król F siedem, tu skoczek G sześć, król H siedem, skoczek F osiem, król H osiem, goniec B dwa. I ta partia zakończyła się matem po czterdziestu dziewięciu ruchów, ruchach bez bicia i ruchu pionem. Także Jan Krzysztof Duda dał sobie radę. Nie było to proste i wiecie, realnie faktycznie nie zagrał tego matowania najlepiej jak tylko mógł, ale to jest właśnie piękne w szachach, że tacy, takie koksy jak Janek czasami też mylą się w takich prostych pozycjach, szczególnie mając mało czasu. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Mam nadzieję, że już nie będziecie się śmiać ze mnie, że ja nie umiałem zamatować, chociaż w sumie Janek zamatował. Dobra, to możecie się ze mnie dalej śmiać. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo.